Twój namiot znajduje się naprzeciwko mojego. Za pół godziny będę u ciebie. Chyba przydałoby się zmienić spodnie. Elrys wybuchnął śmiechem i pochylił się nad swoimi mapami, nie zwracając już na ciebie uwagi. Oddaliłeś się do swojego namiotu.
Pół godziny później.
Czekasz 5, 10, 15 minut. Cholera, co ten Elrys sobie wyobraża? Najpierw cię upokorzył, a teraz jeszcze się spóźnia. Co to jest? Nagle ktoś cię popchnął. Denerwujesz się, druhu. Odwróciłeś się i ujrzałeś Elrysa szeroko uśmiechającego się do ciebie. Nie wytrzymałeś. Wystrzeliłeś cios w jego kierunku. Nagle świat zawirował ci przed oczami. Ciemność. Gdy się ocknąłeś, zobaczyłeś Elrysa pochylonego nad tobą. Posłuchaj mnie, przyjacielu. Wszystko, co tu się dzieje, jest lekcją. Wzmacnia cię na przyszłość. Pozwala ci lepiej radzić sobie ze stresem i własnym ego. Tak. Nie ma nic bardziej oczyszczającego niż porządny strach. Ta, jasne. Co to właściwie jest za miejsce? Spytałeś, jednocześnie dotykając swojego spuchniętego oka. To obóz wojsk cesarskich. Ja jestem wodzem Sartorian, elitarnej jednostki walczącej pod sztandarami Elriniusa. Jesteśmy najlepsi. Pokażę ci, jak zebrać własną armię oraz zarządzać nią tak, by wciąż napływali nowi rekruci. Uderzać tam, gdzie wróg się ciebie nie spodziewa. Jak ułożyć strategię, opanować sztukę zdobywania informacji i wiele innych przydatnych spraw. Chodź. Posłusznie poszedłeś za ogromną postacią, przykładając zimne ostrze sztyletu do obolałego oka.
Nawet najdłuższa podróż rozpoczyna się od pierwszego kroku.
Pierwszy zwój dowodzenia. Podstawy. Idziesz przez obóz wojenny. Oko już prawie nie boli. Stawiasz jednak szybkie kroki, nerwowo rozglądając się dookoła. Wszędzie wokół krążą umięśnieni wojownicy, których ciała pokryte są bliznami. Nagle uderzasz się w coś twardego, przewracasz się i lądujesz w kałuży. Byłeś tak przerażony, że nie zauważyłeś, iż Elrys się zatrzymał. Co u licha! Wykrzyknął poirytowany twoją niezdarnością. Gdy zobaczył twoją przerażoną twarz, domyślił się, co się stało. A tak, zaślepił cię strach. Wielu wojowników przez to poległo. Przez strach przed śmiercią nie potrafili w porę dostrzec zagrożenia. Skoncentruj się na tym, co się dzieje wokół ciebie, a nie na tym, co może się wydarzyć. Wtedy na pewno dłużej pożyjesz.
Myślę, że powinieneś przeczytać traktat naszego cesarza. Czekaj, jak on się nazywał? A, mam! Finansowy geniusz. Opisana jest w nim historia pewnego gladiatora, który pokonał swój strach, aby wrócić do rodziny. No ale dość o tym. Wstawaj i spójrz na te dzieci. Wiesz, dlaczego jesteśmy najlepsi? Bo ćwiczycie od dzieciństwa? Mówisz niepewnie, wykręcając swoją mokrą koszulę. Nie. Gdyby tak było, trzeba by od urodzenia wiedzieć, co chcesz w życiu robić. Jesteśmy najlepsi, bo do perfekcji opanowaliśmy podstawy. Każdy z nas zna swoje miejsce. Wie, co musi umieć robić i szkoli się w tym. Wie, że jeśli zawiedzie, zginą jego kompani. Szczególna odpowiedzialność spoczywa na nas, dowódcach. Dlatego musimy posiąść odpowiednią wiedzę, zanim spróbujemy poprowadzić naszych ludzi na rzeź. Słyszysz? Musisz wiedzieć, na czym polega twoja robota. Rozumiesz? Krzyczał w pasji. Tak, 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 wymamrotałeś. To przyłóż się dobrze do naszych rozmów, chłopcze. Arkin, chodź no tu. Podbiegł do was jeden z wojowników, dość solidnie zbudowany. Jego czaszkę jednak zdobiła dość szpetna blizna, a u prawej ręki brakowało dwóch palców. Co sądzisz o wojowniku, który zadał te rany? Spytał cię Elrys. Z przerażeniem w oczach odpowiedziałeś. To musi być straszny zabójca. Arkin uśmiechnął się i powiedział. Musiał być. Ten już nie żyje. Elrys wybuchnął śmiechem. Widzisz, Arkin był lepiej przygotowany od niego, dlatego żyje. Arkin bardziej przyłożył się do treningów, zanim ruszył w bój. A te blizny? Odparłeś zbity z tropu. Widzisz, przyjacielu, blizny to nieodłączny element wojny i życia. Liczy się jednak to, czy po odniesieniu ran, czy poniesieniu porażki jesteś w stanie dalej walczyć, a nie to, ile masz blizn. Powiem więcej. Po liczbie blizn poznasz, jak trudno jest kogoś pokonać. Jeśli ma ich dużo, a wciąż żyje, znaczy, że harda z niego sztuka. <laughs> Prawda, Arkin? Tak jest, wodzu! Powiedział wojownik, wykrzywiając przy tym usta w grymasie, który chyba miał być uśmiechem. Pamiętaj, w bitwie przeżywają ci lepiej przygotowani. Także, mój młody druhu, przyłóż się lepiej do treningów, studiowania ksiąg i zastanawiaj się nad tym, co ci mówią twoi mistrzowie. Bo im więcej się napocisz na sali treningowej, tym mniej stracisz krwi na polu walki. Jakieś pytania? Skąd mam wiedzieć, jakie książki czytać? Idź pod mój namiot, tam jest tablica ogłoszeń. Widzimy się jutro rano.
Czytając biografię wielkich mężów, odkryłem, że pierwszym zwycięstwem, jakie każdy z nich odniósł, było zwycięstwo nad sobą samym. Samodyscyplina znajdowała się na pierwszym miejscu u wszystkich nich.
Północy dzielnie czytałeś książki z tablicy ogłoszeń Elrysa. Zasnąłeś koło czwartej. Niespełna godzinę później zjawił się u ciebie wódz. Pobudka! Zakrzyknął radosnym głosem. Rozejrzał się po twoim namiocie i mlasnął zadowolony. Widzę, że nie marnujesz czasu. Tak trzymać. Ledwo żywy wstałeś z łóżka. Jednak słowa Elrysa dodały ci sił. Szybko ubrałeś się i razem z nim wyszedłeś na kolejną wędrówkę po obozie. Słuchaj, druhu, od siły i charakteru wodza często zależy los jego żołnierzy, jego króla i ludzi, którzy zamieszkują jego królestwo. Przede wszystkim musisz być przygotowany na walkę do samego końca i nigdy się nie poddawać. I cią, jak Spartanie! Wykrzyknąłeś rozradowany, że wreszcie czymś zaimponujesz swojemu nauczycielowi. Nie, Spartiaci to byli idioci. Wróć z tarczą albo na tarczy. Co za bzdura. Gdyby moi ludzie nigdy nie popełniali błędów, nie przegrywaliby, nie mieliby tylu blizn, ale też nie byliby najlepszymi wojownikami świata. A ty chcesz być najlepszy, prawda? Czasami musisz wrócić bez tarczy do domu. Spojrzeć żonie i dzieciom w oczy i powiedzieć. Tym razem się myliłem, nie udało się. Ale już zaczynam trenować i analizować, co robiłem źle. Obiecuję wam, że następnym razem wygram. To jest prawdziwa odwaga i umiejętność niepoddawania się, a nie te bzdury o tarczy. Widzę, że zaburzyłem twój światopogląd. Wiesz, ja też kiedyś się pomyliłem. Prowadziłem oblężenie miasta Alkara. Wtedy pod moim dowództwem zginęło 60 tysięcy ludzi. Tak, 60 tysięcy. Tragedia mogła być o połowę mniejsza, ale byłem tak przerażony i rozbity, że gdy kolejny szturm nie odniósł skutku, załamałem się i zarządziłem odwrót. Wtedy wroga kawaleria zmasakrowała resztki mojej armii. 2 dni później dostałem raport mojego szpiega o tym, że wystarczyło jedno uderzenie taranem więcej i mur się rozpadłby, a my zdobylibyśmy miasto. Jak mogłem być takim idiotą i poddać się w decydującym momencie? Jak mogłem być takim idiotą i nie modyfikować planu, gdy widziałem, jakie straty zostały poniesione?
Postanowiłem udać się na wzgórze i zgodnie ze starym zwyczajem popełnić samobójstwo. Stanąłem na szczycie, wyjąłem miecz i wycelowałem prosto w serce. Podniosłem ręce, ruszyłem. Już czułem, jak miecz zatapia się w moje ciało, gdy w ostatnim momencie coś wytrąciło mi go z rąk. To był Elrinius, nasz cesarz. Przemówił do mnie spokojnym głosem. Przyjacielu, zginęło wielu ludzi, ale ty zrozumiałeś, co zrobiłeś źle. Nie pozwól, odbierając sobie życie, aby ich ofiara poszła na marne. Teraz musisz żyć dla tych 60 tysięcy poległych i sprawić, aby twoje życie było tego warte. Musisz zasłużyć na tę ofiarę. Po tych słowach położył mi rękę na głowie, schylił się i szepnął do ucha. Zasłuż. Po czym odszedł. Ja zostałem, klęcząc na środku góry, zdruzgotany, a jednocześnie z nową siłą w sercu. Zaczął padać deszcz. Woda spływała mi po czaszce i po naramiennikach. W zasadzie byłem cały mokry. Tego dnia postanowiłem, że się nie poddam oraz że już nigdy nie dopuszczę do tego, aby z mojej winy zginęło tylu ludzi. Rozumiesz mnie? Krzyknął Elrys ze łzami w oczach. Pomimo reprymendy, jaką dostałeś za słowa o Spartanach, odpowiedziałeś dość pewnym głosem, gdyż czułeś, że od wczoraj wiele się w tobie zmieniło. Tak, rozumiem cię doskonale, Elrysie. Dziękuję ci za tę lekcję. Hola, hola, przyjacielu, to jeszcze nie koniec. Właściwie to dopiero początek. Chodźmy do naszego maga wojennego. On opowie nam, jakich cech potrzebuje dowódca doskonały. Po 10 minutach dotarliście do namiotu Elerina. Tak bowiem nazywał się potężny magik. Elrys wszedł do środka, ty zaraz za nim. W namiocie było ciemno. W zasadzie nic nie było widać. Nagle pochodnie w całym namiocie zapłonęły, a przed tobą stał lew. Krzycząc, przerażony wybiegłeś z namiotu. Elrys jednak szybko dogonił cię i zaciągnął z powrotem. Tym razem zobaczyłeś, że lew jest w klatce, a obok niego Elerin siedział w fotelu i powiedział do ciebie spokojnym głosem. Właśnie odebrałeś pierwszą lekcję. Jedną z ważniejszych. Twój kompan zobaczył, że jesteś zdezorientowany, więc zabrał głos. Dowódca w sytuacji kryzysowej musi zachować zimną krew. Nie może panikować, tracić wiary lub nie zwracać uwagi na okoliczności, które wciąż się zmieniają. Bitwy są dynamiczne. Cały czas trzeba analizować nowe informacje. Słusznie, Elrysie, coś o tym wiesz, prawda? Mag zaśmiał się szyderczo. Tak, panie, odpowiedział Elrys, pochylając w pokorze głowę. No dobrze, nie będę się już nad tobą znęcał.
Lubię ludzi, którzy potrafią przyznać się do błędów. A ty, chłopcze, jak rozumiem, przyszedłeś po zwój sukcesu. Po listę cech, które trzeba w sobie wykształcić, aby być dowódcą doskonałym. Tak, powiedziałeś. No to uważaj, chłopcze. Mag podniósł ręce. Nagle wielka kula wody zalała cały namiot. Zrobiło się ciemno. Prach! Znajdowałeś się w starym zamku, w bibliotece. Obok ciebie stał Elerin. Teleportowaliśmy się, rzekł spokojnie, jakby wszyscy ludzie codziennie korzystali z takiego środka transportu. Poczekaj tu chwilę. Czarodziej podszedł do ściany, wcisnął jedną z cegieł i zapadł się pod ziemię. Po 30 minutach pojawił się znowu, obładowany starymi zwojami. Położył je na biurku przed tobą. Wśród nich jest to, czego szukasz. Miłego studiowania. Po tych słowach rozpłynął się w powietrzu. Ty stałeś, patrząc jak oniemiały na stertę pergaminu. Po chwili wziąłeś się do czytania. Po 3 dniach przestudiowałeś całą stertę i nic nie znalazłeś. Wtedy pojawił się mag, śmiejąc się jak wariat. Ha, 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 ha! Gdybyś widział swoją minę, ha, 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 to także była lekcja. Lekcja wytrwałości. Zwój, którego szukasz, tak naprawdę jest tu. Proszę, zasłużyłeś na niego. Mag przekazał ci pergamin. Ty, wściekły, rozwinąłeś go i przeczytałeś punkt pierwszy. Wytrwałość. Spojrzałeś na Elerina. Nie, nie, chłopcze, nie będę ci nic tłumaczył. Od tego jest Elrys. Przeczytaj zwój do końca i wracamy do obozu. Przeniosłeś wzrok z powrotem na papier. Cierpliwość. Odwaga. Samokontrola. Dyscyplina. Pewność siebie. Szybkość. Mądrość. Cel. Kontrolowana chciwość. Czytaj książki. Świetnie. Weź go ze sobą. To tylko kopia. Wracamy. Tym razem otoczyła cię kula ognia i lądowanie nie było tak miłe. Rąbnąłeś twarzą w błoto tuż przed nogami Elrysa. No i czego się nauczyłeś? Wytrwałości, odpowiedziałeś zadowolony. Doskonale. Wracaj więc do swojego namiotu. Ale Elerin mówił, że wytłumaczysz mi treść tego zwoju. Jasne, ale dzisiaj miałeś już chyba dość atrakcji, prawda? Poza tym cesarz czeka na ciebie w namiocie.
Tak więc zostało powiedziane, że kto zna wroga i zna siebie, temu nic nie grozi. Choćby w 100 bitwach. Kto nie zna wroga, a zna siebie, czasami odnosi zwycięstwo, a czasami ponosi klęskę. Kto nie zna ani wroga, ani siebie, nieuchronnie ponosi klęskę w każdej walce.